Cześć, jesteśmy Kuba. Recenzja ta to fragment jednego z epizodów podcastu TrójKast. Link do pełnego materiału znajdziecie w opisie. Zapraszamy.
Tymczasem ja zajmę się grą pod tytułem Electro Ride The Neon Racing.
Ojej.
Jest to również polska gra, do której, muszę przyznać, miałem całkiem dużo oczekiwania, chyba trochę za duże. Bardzo dziękuję Adrianowi za klucz do produkcji. Ja miałem okazję sprawdzić grę, znaczy tak, całą przeszedłem na Switchu, natomiast Adrian mi zaznaczył, że wersja na Switcha jest jaka jest i też wysłał mi klucz na PC-ta i faktycznie muszę przyznać, że na PC-cie wygląda to lepiej, ale o tym powiem dokładniej troszeczkę później. Zacznijmy od tego, czym w ogóle to Electro Ride jest. No jest to wyścigówka z naprawdę niesamowitym i bardzo ładnym stylem graficznym. To się chyba tutaj ze mną, Konrad, zgodzisz, bo gra naprawdę robi spore wrażenie wizualne przy już jej pierwszym uruchomieniu. Ja bardzo lubię tę taką stylistykę, która jest teraz w modzie i to bardzo dobrze, czyli stylistykę taką trochę cyberpunkową, Blade Runnerową, po prostu neonową, <laughs> umówmy się. A w momencie, kiedy jeszcze masz do tego samochody, które przypominają klasyki, na przykład
To nie przypominają.
są nimi, nie? Tylko nie na licencji. No ale jeździć po prostu różowo-neonowym maluchem, no to jest to coś. Więc tutaj pod względem graficznym jest to naprawdę na bardzo fajnym poziomie, chociaż jest trochę na Switchu jest kłopot z wczytywaniem się tekstur i często jakieś napisy, czy to loga wydawcy się pojawiają co chwilę.
Kłopoty na Switchu?
Nie, nie może być.
Niemożliwe.
No jest to trochę faktycznie denerwujące w przypadku rozgrywki na Switchu. Na PC-cie, tak jak mówiłem, jest lepiej i te technikalia troszeczkę lepiej stoją. Nie ma takiego kłopotu właśnie, że coś się nie wczytuje, tylko no przede wszystkim też gra na PC-cie wygląda dużo, dużo lepiej, dużo ładniej, więc jeśli macie możliwość zagrania na jednej i na drugiej platformie, no to jednak zalecałbym tutaj w przypadku Electro Ride wybrać PC-ta.
Ale wiesz co, przerwę ci trochę, bo fajnie się ten trend odmienił w ostatnim czasie.
W każdym razie. Mhm.
Bo 2-3 lata temu, jeżeli gra była dostępna na PC-cie i Switchu, i to był jakiś tam indyk, to było, że o, na Switchu wszystko smakuje lepiej i ja sam się przyznaję, ja tak często miałem taką opinię, że faktycznie Wolałbym wybrać jakiegoś indyka i ogrywać go na Switchu, a teraz ten trend się odwrócił zupełnie i jeżeli gra jest dostępna na PC i macie dostęp do PC-ta, to wybierzcie wersję PC-ową, bo działa stabilniej, bo wygląda ładniej, bo gra się lepiej.
<laughs> Coś w tym jest, coś w tym jest.
Bo gra działa.
Ale znaczy to też jest, wiecie, no to też nie zawsze jest wina samego sprzętu, no bo tutaj uważam, że zarzucenie Switchowi, żeby sobie z Electro Ride nie poradził, byłoby karygodne. Ja tutaj uważam, że to jest bardziej kwestia tego, że po prostu port został bardzo źle wykonany i jeśli no pretensje można mieć do kogoś odpowiedzialnego za przełożenie tej gry na Switcha, a nie do samego sprzętu.
No, bym powiedział, że nie tylko port został źle wykonany, ale to już tam zaraz do tego dojdziemy, mi się wydaje.
W każdym razie, no, co gra oferuje? Mamy tryb kariery, który zabierze nas do 5 państw, jeśli się nie mylę, i w każdym państwie mamy po 3 wyścigi do rozegrania. Tam nie ma co prawda jakichś specjalnych udziwnień, a trochę szkoda. Mamy standardowe, zwykłe wyścigi, próby czasowe, eliminacje, w których odpada ostatni zawodnik, które też różnie działają. Jak wczoraj Konradowi wysłałem właśnie, miałem wyścig eliminacyjny, gdzie startowało 8 albo 9 uczestników, nie pamiętam, i podczas jednej próby odpadło 2, nie wiadomo dlaczego, i ostatnie okrążenie leciałem sam <laughs> po torze, nie było nikogo, także
Ale wygrałeś.
chyba nie tak miało być. Wygrałem, na szczęście tak, na szczęście wygrałem.
Dobra, uff.
<laughs> W każdym razie na końcu też mamy tryb, gdzie po prostu ścigamy się tylko z bossem i musimy być szybsi od niego. I z jednej strony jest to fajne, ale z drugiej strony szczerze podczas tej rozgrywki aż się to po prostu prosiło o jakieś udziwnienia. Strasznie chciałem, żeby czekałem, aż będzie jakaś rampa, żeby wyskoczyć, żeby na przykład zmienić poziom tego, gdzie jeździmy, żeby właśnie gdzieś wyskoczyć, skoczyć na inną drogę, czy przejechać się kawałek po budynku, jako że też jest klimat bardzo taki cyberpunkowy, taki futurystyczny. Myślałem też o tym, że fajnie by było to, gdyby na przykład był taki fragment, kiedy nasze auto by troszeczkę lewitowało, że tak powiem. No, sporo pomysłów, wydaje mi się, że ta gra aż się prosi o trochę inspiracje wipeoutowe, natomiast tego nie dostaliśmy, ale szczerze mówiąc chyba dobrze, ponieważ biorąc pod uwagę to, jaki to jest system jazdy, to by chyba się nie udało. A system jazdy jest iście tragiczny. Naprawdę, z tak złym systemem jazdy dawno nie miałem do czynienia i jest to o tyle absurdalne, że w końcu Electro Ride na tym systemie jazdy stoi, bo tutaj tylko jeździmy, nie? Więc jest to po prostu dobijające, bo tak jak nawet wczoraj właśnie rozmawialiśmy o tym wieczorem z Konradem, bo nie wiem, czy wspomniałem chyba tak, ale Konrad też miał okazję grać w Electro Ride.
Tak, miałem okazję recenzować nad Electro Ride'a i moje wrażenia z rozgrywki były bardzo bliskie twoich, także jak tylko usłyszałem, że dostałeś do recenzji klucz, to już zacierałem rączki i trochę ci współczułem też przy okazji.
Nie, aż tak źle nie było. Znaczy ten model jazdy jest faktycznie tragiczny tutaj.
Nie, wiesz co, tak źle nie było. Electro Ride jest, tak jak mówisz, pod względem oprawy jest świetny, pod względem settingu jest świetny. Natomiast problem jest taki, że to jest gra wyścigowa, więc w niej przede wszystkim absolutnie najważniejszy jest model jazdy, który w Electro Ride jest kurwa tragiczny. I w życiu, no tak jak mówisz, że dawno nie miałeś do czynienia z tak złym modelem jazdy. Ja nigdy nie miałem do czynienia z tak złym modelem jazdy jak w Electro Ride.
No właśnie to, co ci wczoraj pisałem.
To co się tam dzieje?
Mi się, pamiętam, jak grałem w L.A. Noire na PS3, to mi się wydawało, że tam się okropnie jeździło, bo tam się jeździło źle. Natomiast tam się jeździło dużo lepiej niż w Electro Ride i to jest ta różnica. Co się tam dzieje, Kuba? Wiesz, problem jest taki, że przede wszystkim
Nie da się skręcać.
to jest fakt. Jeśli masz jakikolwiek zakręt, to tak naprawdę skręcając gałkę
Najlepsza recenzja gry wyścigowej ever.
w lewą czy prawą stronę już wiesz po prostu, że albo się odbijesz od barierki, zablokujesz i będziesz musiał zrestartować od najbliższego checkpointa, albo po prostu wybije cię w powietrze i będziesz spadał gdzieś w jakieś między po prostu modele. I to jest okropne. Tak nie powinno po prostu być. Przycisk od driftu, to tam nie wiem w ogóle, chyba go dano tylko po to, bo wypada. Bo wypada, żeby był drift.
To jest przycisk od driftu, to jest przycisk od przegrywania tak
Ale to
Tak,
naprawdę.
jest drift czy ręczny?
za każdym razem, jak ja
To jest wypierdolenie się w bandę tak naprawdę i tyle, bo
driftować, to samochód tracił w ogóle całe tempo, jakie miał i w istocie on zaczął się po prostu kręcić wokół własnej osi, nie? I to nie przynosiło żadnych efektów, więc ja bardzo szybko przestałem w ogóle z tej opcji korzystać, bo to nie miało sensu. W każdym razie, no tutaj się, to co powiedział Konrad, tutaj się po prostu nie da skręcać i był taki jeden tor, gdzie było 8 okrążeń do zrobienia i tam był strasznie mocny zakręt, no i przez wszystkie 8 okrążeń, 8 razy po prostu wpierdzieliłem się w barierki, bo nie było innej opcji.
wiesz, tylko to trzeba zaznaczyć, nie? To nie jest tak jak w niektórych grach, że model jazdy jest wymagający i po prostu ja z Kacprem jesteśmy do dupy.
Nie, on po prostu nie działa.
Tak, bo autentycznie walka, jakby gra w Electro Ride to nie jest walka z przeciwnikiem o to, żeby być lepszym, to jest walka z samą grą, żeby w ogóle ten samochód utrzymać na torze. I najczęściej to się nie udaje i po prostu latasz po poboczach.
Tak.
Jeżeli wpadniesz w poślizg, no to sorry, no to już tyle. Nie uda ci się z niego wyjść.
Ale właśnie to też był dla mnie kłopot, wiesz, że w momencie, kiedy auto zaczynało mi wpadać w poślizg, to już wiedziałem, że lepiej mi kliknąć jest guzik, który sprawi, że po prostu, wiesz, przerzuci mnie na środek trasy w ostatnim checkpoincie, niż starać się z tego poślizgu wyjść, bo wychodzenie z tego poślizgu, w ogóle cofanie to jest też karykatura cofania tak naprawdę. Ogólnie wykręcenie tym samochodem to jest dramat. To się fajnie jeździ prosto. W momencie, kiedy musisz jakkolwiek skręcić, to cała zabawa zaczyna się pierdzielić, nie? Problem też miałem taki, jeśli chodzi o to, bardzo mi się nie podobało to, że były elementy na trasie, od których się odbijałeś. Nieraz leciałeś w kosmos, a nieraz jakoś ci to pomagało zostać na trasie, ale niektóre elementy, uwaga, dla niespodzianki okazały się być przezroczyste, przez które się po prostu przelatywało. I w momencie, kiedy ja sobie powiedzmy wykalkulowałem, że jak uderzę w to miejsce, to jest szansa, że zostanę na torze, no to się okazało, że nie, po prostu poleciałem prosto jak przecinak w modele budynków i to wszystko, więc musiałem ponownie resetować i to mi się też bardzo nie podobało. Co też mnie rozczarowało, jeśli chodzi o sam aspekt jazdy, to jest to, że po każdym zakończonym jakby trzech wyścigach w każdym mieście do wyboru się dostaje chyba jeden z pięciu samochodów, jeśli się nie mylę, chyba pięć, no. I one mają różne tam statystyki właśnie szybkości, skręcania i tak dalej. Problem jest taki, że tutaj nie ma żadnej różnicy między nimi. Przynajmniej ja takowej nie odczułem. Wszystkie samochody rozpędzają się dokładnie tak samo, wszystkimi skręca się tak samo beznadziejnie. Prawda jest taka, że nieważne czym jeździmy, to jest bardziej wizualnie. Ja na początku starałem się jeszcze wybierać takie najlepsze pod względem tych statystyk, ale w istocie potem już po prostu wybierałem samochody, które mi się najbardziej podobały, bo na rozgrywkę nie wpływało to w żaden sposób. Nawet po jednym wyścigu mogłem wybrać sobie takiego wielkiego ala ogórka, nie? Tego busa. Wybrałem go sobie z myślą, że on faktycznie będzie na tyle mocny, że będę mógł odbijać rywali i w momencie jak będziemy na równi siebie, to jak kogoś pyknę, to on odleci. No niestety tak się nie stało, bo ten system w ogóle kolizji jest też całkowicie losowy. Raz wjeżdżając autobusem w malucha, faktycznie go miażdżę, a innym razem jak maluch mnie trypnie od tyłu, to mnie wyrzuca za tor po prostu i to wszystko, więc pod tym względem nawet nie warto się na to wszystko patrzeć. A szkoda, mówię. Natomiast
Mnie też bardzo bolało to w Electro Ride, że jeden z najfajniejszych elementów tej gry jest również jednym z najgorszych, najbardziej psujących zabawę elementów, bo tu Kacper nie wspomniał, natomiast w Electro Ride jest taka mechanika związana z przyspieszeniem bazującym na kolorze samochodu, bo jeżdżąc po trasie zbieramy sobie takie bryłki kolorowe, które zmieniają kolor naszego pojazdu i co jakiś czas na asfalcie są wyłożone takie strzałki w trzech kolorach. Tam jest chyba niebieski, różowy i zielony taki, nie?
Zielony.
I zależnie od tego, jaki kolor jest naszego samochodu, to po tym kolorze strzałek powinniśmy jechać, żeby dostać przyspieszenie, więc to wymusza troszkę takie, no powiedzmy, bardziej taktyczną jazdę, żeby tu bliżej wewnętrznej strony zakrętu jechać, innym razem może zewnętrznej, mimo że teoretycznie to jest mniej opłacalne, jest gorsza ta linia jazdy. Natomiast problem tutaj był taki, że jeżeli samochód przyspieszył, to znowu włączał się problem z modelem jazdy, bo samochód z automatu tracił przyczepność i znowu jakiekolwiek sterowanie, no nie dało się skręcać znowu, więc...
To prawda. I w momencie, kiedy miałeś opcję przyspieszenia przed zakrętem, to ja specjalnie z niej rezygnowałem i po prostu wjeżdżałem na inny kolor tego przyspieszenia, żeby go po prostu nie dostać.
A to i tak się najczęściej łapałeś o tym już po pierwszym okrążeniu, nie? Jak już się wpieprzyłeś w tą barierkę na zakręcie.
Tak, tak. W każdym razie też to mi się podoba całkiem ten system, bo to jest ciekawe, to dodaje też pewnej dynamiki, bo też to działa w ten sposób, że jeśli jedziesz zielonym samochodem i pojedziesz na to zielone nitro, na te strzałki, to one znikają na jakiś czas. Czyli wszyscy rywale za tobą, którzy mają też zielony kolor, już z tego przyspieszenia skorzystać nie mogą. Fajny, bo to też taka mała rzecz w sumie, ale podoba mi się też animacja, jak zmieniasz te kolory, bo to nie jest tak, że twoje auto się nagle z niebieskiego staje różowe, tylko widać, jak te wszystkie nowe części powoli na ten róż przechodzą. To mi się podoba, to jest rzecz kosmetyczna, co prawda, na to akurat zwróciłem uwagę. Ta gra to jest naprawdę kopalnia świetnych pomysłów, tylko ona jest po prostu beznadziejnie zrobiona. Gdyby tam przyłożyć więcej pracy, przede wszystkim właśnie do systemu jazdy, dać temu troszeczkę więcej uwagi, to byłby naprawdę, naprawdę bardzo dobra gra wyścigowa. I ja co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Natomiast czego też nie rozumiem, to też o tym rozmawialiśmy zresztą, Konrad, przed recenzją. Nie rozumiem tej ilości okrążeń, która jest wraz z postępem gry, ona się zwiększa. I po prostu w momencie, kiedy działa ta gra jak działa, co prawda, tak jak mówiłem wcześniej, te tory nie są wcale jakieś złe, ale każdy zakręt to się równa kolizja i też nie ma żadnych urozmaiceń właśnie w postaci jakichkolwiek ramp czy czegokolwiek po prostu. Tam się po prostu jedzie przed siebie i to wszystko. I w momencie, kiedy musisz zrobić 8 okrążeń na jednej mapie i zajmuje ci to 26 minut, no to coś jest kurczę nie tak, no. To nie jest Forza Horizon, żeby robienie tylu okrążeń sprawiało ci przyjemność. To
Motorsport.
A miałeś jeszcze tak, że na przykład na tym ostatnim okrążeniu jebłeś gdzieś w baner i przegrałeś?
no.
To pewnie. Czy nie słyszałeś, jak żeśmy narzekali na model jazdy i skręcanie w tej
Oczywiście, że tak.
No ale to
grze?
Miałem raz tak, był taki jeden,
nie wiem, jak mocni są przeciwnicy, wiesz, bo czasami jak nawet
Znaczy to nie...
o tym zaraz też chcę opowiedzieć.
Przeciwnicy są chujowi. <laughs>
Znaczy, właśnie tutaj też jest kłopot straszny z balansem według mnie, bo na początku grałem, spróbowałem na normalu. Na normalu było całkiem okej, natomiast zastanawiało mnie strasznie to, bo miałem takie rundy, gdzie dostawałem po prostu w cymbał od nich i mnie robili bez kłopotu. A miałem takie rundy, że albo było właśnie fajnie wyrównanie, albo po prostu było zbyt łatwo. Natomiast sprawdziłem, jak to wygląda na easy i to był po prostu jakiś żart, bo na easy działa to tak, że jak są rywale za tobą, to oni cisną na maksa, żeby cię wyprzedzić, nie? Ale jak cię wyprzedzą, to <laughs> się zatrzymują do zera, albo jadą po prostu 5 na godzinę, a co jest jeszcze bardziej kuriozalne, to jest to, że nawet jeśli wjadą na te strzałki, które dają ci nitro, to na nich to nitro nie oddziałowuje. Oczywiście mam na myśli to, że wjeżdżają na dobry kolor, tak? Oni jadą zielonym autem po zielonych strzałkach, ale to im w ogóle nie dodaje prędkości. Chyba że w tym czasie ty ich wyprzedzisz, to nagle to nitro zaczyna działać. No, wygląda to po prostu strasznie śmiesznie, jak się w to gra, no bo to całkowicie jakoś się wybija z tego rytmu. Wiecie, co mam na myśli. Nie powinno to wyglądać w ten sposób. I tutaj to też jest właśnie taki kłopot, że ciężko to dobrać, właściwie mówię, poziom trudności, bo tutaj na normalu raz jest naprawdę wyrównany poziom trudności, innym razem jest za łatwo, a innym razem, przynajmniej w moim przypadku, gdzie ja też mistrzem wyścigówek nie jestem, no ale bywało tak faktycznie, że gdzieś tam dochodziło do frustracji.
No to jest...
W szczególności, jak właśnie to chciałem powiedzieć, była taka jedna plansza, gdzie na linii mety, kawałek przed linią mety był właśnie taki ostry zakręt. I tam było chyba 6 okrążeń. I no w pierwszym okrążeniu to wiadomo, że wylądowałem daleko. W każdym razie przez kolejne 4 pamiętałem o tym, żeby tam zwolnić, nie wjeżdżać na nitro. No ale w ostatnim zapomniałem i się wypieprzyłem poza tor i w tym momencie skończyłem wyścig ostatni, musiałem go rozegrać jeszcze raz, a że było 6 okrążeń, to trwało to około 18 minut, więc po prostu walimy łbem w ścianę, szczerze mówiąc. Więc no, poza tym tutaj też powiem o rzeczach, które mi się wydarzyły na Switchu, a na PC takich kłopotów nie było. I powiem szczerze, że tak, przede wszystkim nie wiem, o co chodzi, ale moje po prostu Joy-Cony, wibracje w Switchu to dostawały po prostu szaleju. Ta konsola tak wibrowała, że to była po prostu masakra i to nawet nie w momencie, kiedy uderzyłem w jakąś barierkę, tylko na przykład raz miałem w ten sposób, że w momencie, kiedy wybierałem samochody po zakończonych 3 wyścigach w jednym mieście, po prostu konsola mi tak wibrowała i te Joy-Cony aż normalnie skwierczało od tych wibracji. Nie wiem, z czego to wynikało. Druga sprawa jest taka, że FPS-y podczas jakichkolwiek animacji Po prostu to miało chyba, nie wiem, 10 klatek. To była masakra.
Tam jak się pojawiało więcej niż dwóch oponentów, to tak klatki dropiły, że to była
Tak.
Czyli mamy 60 klatek dzielone przez ilość samochodów na torze.
masakra po prostu. Nie, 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 mamy 20 <laughs> dzielone przez liczbę samochodów.
No to wiesz, jak... A, jeszcze dzielone, dobra.
<laughs>
Ale też nie wiem, Konrad, czy ty też tak miałeś, nie wiem, czy grałeś w grę z dźwiękiem, jeśli tak, to chciałbym, żebyś powiedział, czy też to miałeś, ale we wszystkich cutscenkach, które swoją drogą są w ogóle jakieś z czapy. Ja nie kumałem, o co w ogóle chodzi w tych przerywnikach filmowych między wyścigami, tam były jakieś dziwne rzeczy. Co prawda było to utrzymane w takiej fajnej komiksowej ala stylistyce, ale w ogóle nie rozumiałem, co się na ekranie dzieje. Dźwięk po prostu był zepsuty. To brzmiało jak ten stary sygnał, jak telefon dzwonił w domu i w telewizorze ci tak burczało, nie?
No, to nie, to ja problemu z dźwiękiem nie miałem.
No to ja na Switchu to była tragedia. Szkoda, że nie nagrałem tego. To bym wam pokazał, ale no po prostu było to tragiczne, szczerze mówiąc.
Natomiast ja nie wiem, czego ty nie zrozumiałeś z przerywników filmowych w tej grze, bo to jest po prostu prosta fabułka, prosta historyjka o gościu z Polski, który sobie jeździ na nielegalne nocne mistrzostwa po krajach ZSRR, nie? Tu jakiejś tam Czechosłowacji i no.
Okej, ale mi chodzi o to, że jakby tam były jakieś motywy, że on się opiera o auto, zaczyna palić szluga, gdzieś tam w tle coś się dzieje, ale coś się, właśnie problem jest taki, że to do niczego nie prowadziło. Potem masz
No tak, bo to miało tylko cię wprowadzić w klimat, nie? I tyle. To nie miało nic.
No to biorąc pod uwagę
To tak samo jak masz w Forzie Horizon, że tu se siedzi, tu się...
Wiesz, Kacper, to nie jest FIFA, że to musi być fabuła jakaś rozbudowana.
To tak samo w tym, w Need for Speedach Undergroundach, nie? Tam też babeczka wychodziła przed wyścigiem i tutaj się cieszyła i się prężyła przed kamerą. To też nic nie, no, wprowadzało cię w klimat i tyle. No to nie jest jakaś tam historia rozbudowana.
No dobrze, no podsumowując, Electro Ride to jest naprawdę gra, która wygląda pięknie i ja wierzę w to, że gdyby tam pracowało przy tym trochę więcej osób, gdyby tej grze poświęcono troszeczkę więcej pracy, to byłaby naprawdę dobra gra. Ja zaryzykuję stwierdzeniem, że nawet bym chciał drugą część, tylko że zdecydowanie poprawioną pod tymi względami, o których mówiliśmy, bo to naprawdę ma swój niepowtarzalny klimat i mi się, mimo wszystko, że ja tak marudzę i faktycznie ten system jazdy był naprawdę tragiczny, to ja odpalałem tę grę z chęcią. Mimo wszystko.
No właśnie, jeszcze tak narzekacie, we dwóch narzekacie, a ta gra na Steam ma 84% pozytywnych recenzji.
To nie było to...
Bo mówię, na PC to działa, Kuba, dużo, dużo lepiej.
No ale model jazdy byłby dużo lepszy, wydaje ci się, że to...
To nie, model jazdy jest tak samo tragiczny, ale wiesz co, nie ma tych błędów, o których tutaj mówimy, bo te błędy, czyli zepsuty dźwięk, jakieś, wiesz, ładujące się modele przed twarzą, no to sprawia po prostu, że to też wpływa na ten negatywny odbiór.
No właśnie.
W każdym razie mówię, to ma ten swój klimat, to naprawdę w to da się grać i to jest ciekawa pozycja. Więc generalnie nie wiem, no dziwię się, że twórcy też tego nie łatają, bo tak mi się też zdaje, bo to jest też w ogóle polska gra, warto powiedzieć.
Twórca, bo to chyba jedna osoba.
To mi się wydaje, że to też właśnie robiła jedna osoba, bo wczoraj coś tam sobie googlowałem. W każdym razie no uważam, że tutaj troszeczkę łatania powinno się zrobić.
Tylko wiesz, ta gra już ma rok, nie, praktycznie, więc...
To też jest prawda. No nie wiem, ja bym na pewno chciał zobaczyć jeszcze jakąś wyścigówkę w takim klimacie, bo zamysł jest świetny, tylko no wykonanie już troszeczkę gorsze. No i ja tyle chciałem powiedzieć o Electro Ride. Natomiast jeszcze jedna rzecz, która jakby ta gra mnie popchnęła do takich refleksji, to jest to właśnie, o czym zacząłem mówić przy newsach, że po prostu Switch to jest naprawdę fajna konsola. Ja ją bardzo lubię, wiem, co wy o niej myślicie. Ja w każdym razie jestem dużym fanem Switcha. Natomiast te triggery w tej konsoli nie pozwalają na rozgrywkę, która się na nich opiera. I dziwię się trochę, że też w momencie, kiedy przekładano tę grę na Switcha, nie przemyślano tego, żeby przyspieszało się nie właśnie prawym triggerem, a chociażby guzikiem A, tak jak to jest w Mario Karcie. Bo skoro Nintendo wie, że mają beznadziejne triggery i przyspiesza się A, no to wydaje mi się, że z czegoś to wynika, nie?
No ale jaka to różnica?
Duża różnica, bo inaczej jest, serio, nie wiem, czy grałeś w Mario Karta, czy nie. W każdym razie dużo wygodniej, przynajmniej ręce tak nie... Ty też grałeś pewnie na TV, na Pro Controllerze zakładam, nie?
A jeszcze chyba wtedy grałem na piesku.
Okej, no to w każdym razie ja grając na Joy-Conach, to mnie tak, jak wczoraj grałem 2 godzinki, to mnie tak po prostu paluchy już bolały, całe dłonie, że masakra.
Pieska.
Te triggery są cholernie niewygodne do takiego grania, kiedy cały czas musisz mieć jego wciśniętego. Więc tutaj uważam, że jakiekolwiek wyścigówki faktycznie powinny mieć to na Switchu przekalibrowane i powinno się przyspieszać właśnie zwykłymi guzikami, a nie triggerami.
No, nie wiem, ja już jestem tak bardzo przyzwyczajony do tego, że przyspieszam prawym triggerem, a cofam lewym, że dla mnie, jeżeli już w coś gram i to jest na przykład starsza gra, PS2 czy coś z tamtych lat, to jest to dla mnie zajebiście nieintuicyjne, że przyspieszam X-em, A albo B na Nintendo. No nie wiem, ten trigger mi się wydaje jednak dużo bardziej naturalny.
No kwestia przyzwyczajenia, zakładam.
Ale ja nie mówię, Konrad, ja się zgadzam, że w przypadku jakichkolwiek wyścigówek a la, nie wiem, Gran Turismo, Forza czy Need for Speed, no to ja sobie nie wyobrażam, żeby na przykład na PlayStation gazować X-em czy kółkiem, nie?
Mhm.
Ale w przypadku Switcha tak powinno po prostu być, bo naprawdę, no dla mnie to była duża katorga pod tym względem.
No ja wiem, aż tak tragiczne te triggery nie są w moim odczuciu.
No, ja uważam, że są i mi się to bardzo nie podobało, ale to mówię, to już w żaden sposób nie są zarzuty do twórcy gry, ani do niczego, no to jest po prostu konstrukcja konsoli, więc tutaj to jest tylko takie moje przemyślenie, które nie wpływało na odbiór samej rozgrywki. Więc czy bym polecał Electro Ride? Ciężko mi powiedzieć. Jeśli będzie gdzieś za grosze, to można sprawdzić chociażby po to, żeby po prostu podziwiać tą neonową Rosję, która była najpiękniejszą lokacją, szczególnie ta ostatnia była naprawdę bardzo ładna. W każdym razie, no jeśli chodzi o sam system jazdy, czyli to, na czym każda gra wyścigowa stoi, no to tutaj jest to mała porażka.
Nawet nie mała, bym powiedział.
No mówię, może też to jest kwestia tego, że miałem zbyt duże oczekiwania.
Konrad jest ewidentnie niezadowolony, że za mało zjebałeś tą grę.
<laughs> Też mam takie wrażenie. No
No nie no, w moim odczuciu Electro Ride to jest po prostu synonim zmarnowanego potencjału, bo oprawa setting mi się super podobało, natomiast model jazdy jest tak tragiczny, że odbiera mi całą przyjemność z grania.
ale tak, to co ja mówię, to jest po prostu kopalnia świetnych pomysłów.
No co ja mogę? No, trochę wyścigów już pograłem, ale nawet grając w Mario Karty, no to można odczuć, że tu jest kurde coś bardzo nie tak, jeżeli nie może skręcać, nie?
No w każdym razie, jeszcze tak puentując, to faktycznie jak już, to polecam na PC-tach, to jest dużo przyjemniejsza rozgrywka, tak czy siak. Ale dobrze, no to tyle na temat Electro Ride The Neon Racing.
A jakie jest wasze zdanie na temat omawianej przez nas gry? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, na Twitterze lub poprzez adres e-mail. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Pozdrawiamy!